Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej po trzecim meczu finału pomiędzy Comarch Cracovią i Ciarko P B S Bank Sanok. Z nami ponownie rzecznik drużyny gości, pan Wojciech Majewski oraz trener Marek Ziętara. Dobry wieczór i trener Rudolf Rohacek. Najpierw proszę o podsumowanie trenera gości.
Chciałem przede wszystkim pogratulować swoim chłopcom znakomitego spotkania i ogromnej determinacji w tym meczu. A myślę, że rozegraliśmy, był, ogólnie było to kolejne znakomite spotkanie, trzecie z rzędu finału, a zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, w, ogrom, w świetnym tempie, w dużo walki, ogromnie, ogromny, ogromny, dobry, świetny spektakl. A myślę, że moja drużyna dzisiaj zagrała zdecydowanie konsekwentnie i lepiej niż we wczorajszym spotkaniu. Nie, nie, nieporównywanie lepiej niż we wczorajszym spotkaniu. Na pewno zagraliśmy dużo, dużo lepiej w defensywie, nie, nie popełnialiśmy tylu, tylu błędów, ile, ile popełniliśmy wczoraj. A myślę, że decydująca była trzecia tercja i, i, i po, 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 po w sytuacji, kiedy przegrywaliśmy dwa jeden po drugiej tercji, a przeszliśmy do gry na trzy formacje, kilka roszad w poszczególnych formacjach dało, dało świetny efekt i, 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 i ta trzecia tercja była naprawdę w naszym wykonaniu znakomita i, i cieszę się bardzo, że, że, że z tak ciężkiego terenu wywieźliśmy jedno spotkanie, a taki był plan minimum i, i udało się nam go zrealizować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i proszę teraz o podsumowanie trenera Rohaczka.
Ja uważam, że to był tak samo bardzo dobry mecz. Z jednej i z drugiej strony. Yy, Zadecydowała, jak kolega powiedział, trzecia tercja, gdy tam ta bramka na dwa dwa za łatwo, za łatwo była wstrzelona. Później już w przewadze trzecia. A to, to była ta różnica dzisiaj, że przeciwnik wykorzystał przewagu, my sme newykorzystali dużo przewag, dużo sytuacji. Także o tu jednu bramku byli lepsi. To szczęście, ten krążek se neodbíjal tam, kde, tak jak wczoraj na, na naszki, ale odbil se do konta, do bandy. Takže ja uważam, że um, dobry mecz ze złym końcem dla nas. Seria jest w podstawie w połowie. My musimy trzy mecze wygrać, przeciwnik dwa. Wiadomo, że będzie bardzo trudno w Sanoku, ale jedziemy grać, jedziemy walczyć, a jedziemy zdobywać zwycięstwa tam. Tylko taka droga jest, można taka droga do sukcesu doprowadzić.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i proszę państwa o pytania.
Pytanie do trenera Ziętary. Panie trenerze, o ile się można było zorientować w trzeciej tercji, pan wszystko na jedną, na, na, na jedną kartę i graliście trzema atakami. Nie bał się pan, że zespół może nie wytrzymać fizycznie w końcówce?
Wie pan, a To ryzyko musiałem podjąć, dlatego że przegrywaliśmy dwa jeden, więc, więc w zasadzie co miałem do stracenia, biorąc pod uwagę fakt, że jutro nie gramy, mamy, gramy dopiero za dwa dni, a więc jest czas jakiś na regenerację, więc musiałem iść wa-bank i, i, i dokonać pewnych roszad zresztą formacją, bo to nie tylko to, że grałem na trzy formacje, ale w zasadzie pozmieniałem te formacje, więc, więc zagrałem wa-bank i to przyniosło naprawdę efekt bardzo, bardzo dobry, bo fizycznie w tej trzeciej tercji wyglądaliśmy znakomicie.
Pytanie od razu do trenera Rohaczka. Panie trenerze, co by pan chciał poprawić w ciągu tych dwóch najbliższych dni? Co, co można poprawić?
No tak, tu można tylko zregenerować, legutki trening, psychicznie nastawić zespół, taktycznie przygotować, mentalnie to jest najważniejsze, aby po prostu zawodnicy wierzyli, że potrafią, mogą wygrać. To w tych dwóch, mecz, dwóch dniach jest najważniejsze, tam nic więcej se tam nie da zrealizować.
Pytanie do trenera Ziętary, jeśli można. I trenerze, czy można powiedzieć, że cel na wyjazd do Krakowa został wykonany? Czy wierzy pan w to, że uda się to skończyć w środę w Sanoku?
No i pan co, ja już wielokrotnie powtarzałem, że, że to jest play-off, finał i każdy mecz ma swoją historię i to jest, każdy mecz ma, jest zupełnie osobny rozdział. Dzisiajśmy wygrali, przygotowujemy się na kolejny mecz u siebie i idziemy od meczu do meczu, nie będziemy patrzeć na to, czy wygramy dwa, czy jest kolejny mecz najbliższy we wtorek i na ten mecz się koncentrujemy. Także, że tylko od meczu do meczu i mówię, każdy mecz ma swoją historię w play-offie, to zresztą to widać, ale przede wszystkim widać, że po tych trzech spotkaniach, że jest to niesamowita walka, jest to naprawdę fantastyczny finał na ten moment i wydaje mi się, i każdy mecz naprawdę jest, ma swoją dramaturgię i jest naprawdę na dobrym poziomie.
I trenerze, po tych y, trzech meczach y, widzi pan dużo do, rzeczy do poprawy, czy, czy jest w miarę okej? Można?
Wie pan co, tak jak powiedziałem, no, w jednym meczu jest, jest lepiej, jest mniej błędów, w drugim coś się zawsze zdarzy. To jest, wie pan, to, to mówię, dzisiaj, dzisiaj chciałbym, żebyśmy tak zagrali w tak, takie, tak, takie spotkania w Sanoku, jak zagraliśmy dzisiaj trzecią tercję na przykład i chociażby pierwszą. Ale mówię, no tak jak powiedziałem, to jest, każdy dzień jest nowy i wszystko się na ten dzień składa i w zasadzie nie tylko, ale dyspozycja poszczególnych zawodników, dyspozycja dnia każdego jednego, to jest to, to wiele, wiele drobnych detali, drobnych czynników decyduje, jak się drużyna prezentuje w danym dniu.
Trenerze, w, w, w meczu w środę dwa razy traci, tracił Sanok bramki tuż po zdobyciu prowadzenia. Dzisiaj znów taka sytuacja się zdarzyła. dwadzieścia pięć sekund bodaj minęło, czy trzydzieści i znów straciliście bramkę. To jest efekt koncentracji czy rozluźnienia jakiegoś?
Ja powiem panu tak, najważniejsze, że nie straciliśmy tej na trzy trzy.
Marek, przy tym golu trzecim nie, był, nie biłeś się z myślami, bo była przewaga. Najczęściej trenerzy puszczają wszystko najlepsze, co mają. pięć minut do końca, a u ciebie teoretycznie tacy słabsi zawodnicy z trzeciej piątki się pojawili. Jak, jak to było w planie?
No cóż, ja W zasadzie, w zasadzie w tej końcówce musiałem grać, grałem na trzy piątki od samego początku trzeciej tercji, więc, więc ten, ten musiałem jakoś te siły rozdzielać na poszczególnych zawodników i, i, i dlatego, dlatego tak, taka była moja decyzja w końcówce. Zresztą chciałem przytrzymać tę najlepszych zawodników na ostatnie, na ostatnie minuty, także to jest normalna rzecz przy takiej, przy takim, przy takiej sytuacji.
Pytanie jeszcze o Drobnego, czy ty nie drżysz, gdy on tak w gąszczu zawodników, cała piątka Cracovii w waszej tercji, on wyjeżdża dosyć daleko, mimo że zawodnik spróbuje strzelać z kąta czasami. Czy ty z nim o tym rozmawiasz, czy uważasz, że to nie jest problem?
Ja myślę, że na ten moment nie zdarzyły się jakieś, jakieś straszne, spektakularne sprawy, natomiast, natomiast no, bramkarz jest szóstym zawodnikiem i powinien żyć w bramce, żyć, grać i wspomagać drużynę, więc, więc tutaj nie widziałbym jakiegoś głębszego problemu. Na pewno jest parę takich, było, zdarzyło się parę takich ryzykownych momentów, ale, ale generalnie rzecz biorąc widać, że ten chłopak żyje w bramce, że, że bierze udział w grze, jest dodatkowym zawodnikiem i, i niejednokrotnie potrafił szybko uruchomić skrzydłowego do kontry, więc, więc dzisiaj miał asystę, więc wie pan, to jest, to jest, mi się wydaje, trzeba, trzeba patrzeć na to z, raczej z punktu bardziej, bardziej pozytywnego.
Dzisiaj miał asystę przy bramce Rudowskiego.
Do trenera Rohaczka, panie trenerze, czy to jest pana najtrudniejszy moment w historii pana finałów z Cracovią?
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Masz ciężkie pytanie, wiesz?
Z Tychami też bywało trudno, ale czy aż tak?
No.
Bo Tychy
Pod Halem, pod Halem dwa lata temu po dwóch przegranych. Powiedział to nowego trenera.
Po przegranym finale jeszcze sme nie przegrali. Nie, no to jest, to jest finał po prostu, a kto uważał, że to skończy cztery zero na jedną albo na drugą stronę przy takich zespołach, to, to jest niemożliwe. E, Wiadomo, że Sanok najwięcej się wzmocnił, najwięcej nazwisk, najlepiej grał w podstawowej części, że jest po prostu faworytem w finału, to każdy, każdy, każdy wie. Nas cieszy, że sme pierwszy mecz pokazali grać, wczoraj wygrać, dzisiaj wyrównany mecz, że my sme se dorównali, a będziemy dalej walczyć. W następnym meczu we wtorek nie poddajemy się łatwo, mówię, zrobimy wszystko, aby sme tam wygrali. Není jinej drogi a mnie a zawodników może cieszyć, że sme po prostu, że to jest wyrównany pojedynek, a że to není do jednej bramki mecz. Także ja na to patrzę, jest ciężko, wiadomo, że jest ciężko, ale ja na to patrzę optymistycznie, a tak samo je trzeba y, nabudzić nebo gadać z zawodnikami, aby tak samo na to patrzyli. Je dwa jeden tylko, a gra się do czterech.
Rudi, czy ty czujesz niedosyt albo masz pretensje do pierwszej piątki, która no, dzisiaj niewiele zdziałała? Strzelał czwarty atak, strzelał drugi, a oni...
Nie zawsze, nie zawsze wszystko wychodzi tak jak, tak jak si trener życzy albo zawodnicy. Po prostu stan jest taki, że pierwsza piątka nie strzela bramki, strzelają inne, wiążą zase dużo, dużo uwagi od przeciwnika, ta pierwsza piątka nasza. Także A je to tak doświadczon, są tak doświadczeni zawodnicy, że mogą po prostu wyskoczyć, ożyć w kolejnym meczu, zdecydować o kolejnym meczu. Także tyle k tomu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To to.